Co pan sądzi o obecnych cenach paliwa?
Paliwo jest bardzo drogie i zarobić na postoju to jest trudna sprawa. Także muszą taksówki iść do góry, bo nic nie zarobimy.
No oczywiście, że za wysokie. Czy ktoś mówi inaczej?
Powinny być wyższe, powinny być dwadzieścia złotych. To będzie wspaniale i, i wszystkie przedsiębiorstwa popadają i, i to chyba o to chodzi.
No za wysokie stanowczo przecież. Prawie osiem złotych, teraz troszeczkę chyba tam na czterdzieści groszy. Ostatnie moje tankowanie to było siedem dziewięćdziesiąt dziewięć, bez, bez grosza osiem złotych. A
To ile powinno kosztować paliwo, żeby było dobrze?
Żeby było dobrze, pięć pięćdziesiąt maksymalnie.
No kurczę, zawsze są jak dla mnie za wysokie. One powinny być odpowiednio mniejsze, ale uwarunkowania na to wskazują, że chyba, że chyba <laughs> tańsze nie będą tak szybko. Obawiam się, żeby nie były droższe.
Ile powinno kosztować paliwo według pana, żeby było dobrze?
No wie pani, ja jestem na emeryturze, to dla mnie paliwo to jest taka abstrakcja, ile powinno kosztować. Na pewno tyle nie będzie kosztować, nie ma na co nawet liczyć na takie marzenia. No ale mi się wydaje, że w tej sytuacji na dzisiaj powinno być koło, gdzieś koło sześciu złotych. To i tak drogo.
Bolą.
Bardzo?
Bardzo. Jak na emeryta to, to jest bardzo.
To ile powinno kosztować paliwo, żeby było dobrze?
Jakby, <clears throat> jakby zostało tak, jak było przed, to już, już w miarę, w miarę. Ale mimo wszystko jest cholernie drogo.